Siema, to ja, Vexyryz i dzisiaj mam dla was film z Minecrafta, jej! I to jest ten długo wyczekiwany film, fajnie, ale tutaj będzie mod, żeby nie było tak nudno, nie? I właśnie to będzie jakiś straszny, straszny, straszny mod, gdzie będą jakieś inne potwory i inne wydarzenia. Bo mam tutaj jeszcze latarkę i jakieś inne słońce tutaj jest, czyli to już są dwie nowe rzeczy. Ponoć są jakieś jeszcze inne zwierzęta. Nie wiem, muszę się pozbyć tej krowy. Nie wiem, czy ona jest niezła. Dobra. Jest dobra. Ale jest wioska, więc jest super. Mogę sobie w końcu do niej przyjść. <laughs> No jej, no. Jest wioska. A, przynajmniej tutaj mam rzeczy. I nie muszę zabijać zwierząt niepotrzebnie. Chyba żebym sprawdził, czy niektóre zwierzęta naprawdę są jakieś złe. Ale dobra, po co mam się tym przejmować? Wystarczy mi drewno. Jakby coś się stało, to przecież będę miał coś pod kontrolą, nie? Jak będę miał, to będę miał. Jej. I będzie okej. O, teraz sprawdzę, czy to nie jest. No nie, no nie jest. Nie wiem, o co chodzi. Oho. Okej. Może być. Co z kościółka pozbieram. Trochę kamienia. <laughs> Ta, trochę będzie tego kościoła kopania. No ale czego się nie robi dla widzów i dla szybkiego zobaczenia, co może się wydarzyć. Chociaż... No, naprawdę jestem ciekawy. I się mega cieszę, że robię dla was film. To jest naprawdę mega satysfakcja dla mnie, kiedy robię dla was taki fajny i ciekawy film. No po prostu jestem niezmiernie szczęśliwy. Co nie zmienia faktu, że nie byłbym bardziej szczęśliwy, gdybym nie zobaczył jakichś nowych rzeczy, jak moby. Nowe jakieś potwory, które zobaczyłem. Może ta owca jest zła. Tam był kowal. No to idę do kowala. Pięknie. Ale co on taki ukryty jest? Może on nie chciał, żebym ja niego przyszedł? Panie kowalu. O, Chyba nie obrazi się pan, gdy sobie wezmę parę drobiazgów. <laughs> Oby nie. Oby pan się nie zdenerwował na mnie. Bo jak tak, to i tak nic z tym nie zrobię. Chyba że pan też może być mimikiem. Ale nieważne. Ważne jest to, że mam rzeczy. Dobra, się nie pozbieram. Dobra. Yy, tutaj sobie sprawdzę, czy będę mógł zrobić inne jeszcze rzeczy. Ale na razie sobie przekraftuję jakieś takie. Więc beauty, beauty, dobra. Hmm. To sobie na początku wezmę dwa, e, dwa najlepsze. O nie, nie dwa. Jeden. Bo potrzebuję jeszcze tarczy. Dobra, tarcza się robi już. Ojej, ojej. Pora na to, aby sobie poszukać tych dwellerowych mobów. Ty, dwellerowych, no. Mm, mm, jak zauważyłem, tutaj jakoś szybciej dzień mija. Nie wiem, co się dzieje. Ale postaram się nie spać w nocy. Bo jeżeli nie będę spa... Blood Moon is rising? Czy będzie jakiś Blood Moon? To jest jakaś mgła? Ja. Czerwony księżyc. Krwawy księżyc, no. Jaki ładny, a bardziej straszny w sumie. No to jest jakaś mgła, nie wiem, o co chodzi. A jak ona poświeci może na te zwierzęta, to wtedy one się zamienią w jakieś takie potwory. Teraz zobaczę. Nie. Dziwne. Nie wiem czemu to... Dobra, nie. <gasps> Jezu! Co to? Co to? Co to było? Czy to był jakiś... To był ten demon. Czyli to jednak działa. Wow. Dostałem z niego uuu, dużo skóry. Jeszcze owca! No, odejdź. Wow. Ten mod naprawdę dobrze działa. Ten księżyc coś tak ten. Ale dobra, postaram się tutaj poszukać jakichś innych mobów, bo w tej książce było ich jakieś takie, no dużo strasznych. Skąd one tu? No skąd tu idą szkielety?
Co jest? Nie! Ja wracam do tej wioski jednak. O nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Nie, nie, nie. O kurde. Ale co jest? One tutaj? Pigliny. O, to są chyba jakieś jaja. Ta, jeszcze villagerów gonią zombiaki. No. Ale to w sumie jest normalna sytuacja. Wow, przynajmniej to jest normalne. Nie w tym tutaj! Co to? Co, co to jest? O, odejdź. Głupku. Co jest? Jeszcze tu... Co to? Co to było? A, chyba widziałem go w tej książce. Tak, on jest jakimś szablowym czymś. Jezus Maria. Nie wiem, po co ja to marnuję. Mogę przecież sobie zjeść jabłka jakieś. Marchewki moje. Ale co to jest? Nie wiedziałem, że aż tak. Ja cię. Ja piciele. Muszę stąd wyjść. Nie wiem, co się stało. Ale co? Ten mod naprawdę jest dobry. Ja. Ej, coś... Cze, czego to są jakieś bąbelki? Z nich lecą. Coś jest nie tak. Hej. Ten szkielet nadal mnie goni, głupi. Co to? O, jeszcze te tutaj piglinów brakowało. Ty, ale kurde, co jest? I... Ej, ale ty jakieś... Nadal ta mgła nie opada. Myślałem, że krwawy księżyc cały czas gdzieś... A, bo to jest zapewne tam, gdzie ja idę! Te creepery są jakieś super szybkie! Jezu! Ja pitole. Przecież ich jest tutaj za dużo, tych mobów. Jezu, o nie, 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 nie. Nie, nie. Przecież sobie z tym nie poradzę. Ale gdzie są tamte inne, te straszne? Ja spróbuję jeszcze raz pójść spać, to zobaczę, czy on, ten, ten straszny z szablą po mnie przyjdzie gdzieś.
Ale nie wiem. Coś tu na pewno jest, coś tu nie gra. Dobra, była skrzynka, ale nie mam czasu. Ja picie. Musiałem przez to zginąć. No nie wierzę po prostu. Ja pitole. No to są chyba jakieś żarty, że ja muszę potem... Dobra, nieważne, ale... Już kończę ten odcinek, Boże. Oh. Dobra, widzowie. W następnym odcinku z Dwellersów postaram się po moje rzeczy wrócić. Yy, w ogóle to ten krwawy księżyc i takie inne rzeczy zadziałały idealnie. Na początku to nie byłem przekonany, ale teraz świetnie. Jeju. No, żegnam się z wami. Pa, pa.